Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Dzisiaj przychodzę do Was oczywiście z cyklem pod tytułem Masz Wiadomość. Oczywiście witam serdecznie wszystkich nowych widzów, nowych słuchaczy, nowych subskrybentów. Cieszę się, że ten kanał przybyliście, kochani. Dziękuję Wam za zainteresowanie moją twórczością na tym kanale. Również witam serdecznie wszystkich nowych widzów, przepraszam, stałych widzów, stałych słuchaczy, stałych subskrybentów. Cieszę się, że powracasz, że powracacie. A dzisiaj, kochani, nie przedłużając, jakie tutaj dla Was istotne informacje? Co tutaj dla Was najważniejszego dzisiaj ma się pokazać? Pragniesz pożądania lub jest przy Tobie silna energia pożądania, pragnienia. Być może potrzebujesz tej osobie schronienia, ale Ty nie jesteś dla tej osoby skarbem. Ta osoba postrzega Cię tylko i wyłącznie jako osobę do romansu, do namiętności. Ty potrzebujesz schronienia, tak? Możliwe też, że uciekasz przed jakąś relacją, w której nie czujesz się na tyle stabilnie i bezpiecznie. Na gruncie rodziny, kochani, potrzebne jest jakieś przebaczenie. To może dla Ciebie być jakimś wyzwaniem, aby komuś coś na gruncie rodziny wybaczyć. Musisz podjąć jakieś działanie, jakąś akcję. Na ten moment jesteś zamknięty na Twoją wewnętrzną mądrość. Nie dostrzegasz swojej wewnętrznej magii. Nie stawiasz również jakichś granic w związku z jakąś sytuacją bądź osobą. Co tu jeszcze? Jest Tobie potrzebne odrodzenie, ale nie przebywasz w wystarczającej ciszy, aby to się mogło wydarzyć. Możliwe, że przemieszczasz się pomiędzy jakimiś dwoma domami albo mieszkaniami. Mam tutaj, kochani, dwa klucze. Patrzcie, ona tutaj ma dwa klucze. I sama nie wie, gdzie ma być, ponieważ ciągle jest w biegu, ciągle jest w jakimś chaosie i nie ma tej ciszy dla siebie, dlatego nie może się odrodzić wewnętrznie. Musisz być bardziej autentyczna, autentyczny, tak? Odnajdź swoją autentyczność, słyszę, kochani. Motyle, być może często widujecie motyle. Jest to znak waszej transformacji. Jesteś autentycznie stworzony do tego, aby transformować, tak? Do tego nawołuje cię twoja dusza tu i teraz, w tym momencie. 8. Cyfra 8 może być dla Was, kochani, również istotna.
Jesteś postrzegana jako postać zmysłowa. Jako ktoś, kto obejmuje przywództwo i prowadzenie, kto jest dobrym mówcą, kto jest wdzięczny lub wdzięczną, tak? Lub uczysz się okazywać wdzięczność swoim aniołom, swoim stróżom, swoim przewodnikom i przodkom za ochronę, którą cię otaczają. Ktoś tu ma do przepracowania swoje cienie, kochani, aby się uwolnić z trybu funkcjonowania typu zabawa, rozrywka, imprezy i tak dalej. Przez to, że często imprezujesz, prawdopodobnie nie masz siły i energii, aby przepracować swoje cienie i w związku z tym nie możesz też się uwolnić od tego, co tobie już nie służy, co cię blokuje, co cię przytłacza. Nie łączysz się z wszechświatem i matką naturą. Nie ma połączenia, nie ma przepływu, tak? Musisz odnaleźć sobie łatwość, prostotę do tego, aby być z wyboru w samotności. Nie przebywać non-stop na imprezach, na zabawach, tylko po prostu dać sobie i twojej duszy czas na przetransformowanie tego, co tobie nie służy, to co zostało w jakiś sposób w tobie poranione, pokaleczone, aby to uleczyć. To jest nawołanie wręcz, tak? Aby się transformować, kochani. Kolejna karta, transformacja i przemiana. To będzie twoją przygodą, ale wytrwale tutaj prawdopodobnie dzięki pomocom jakiejś, nie wiem, wróżki, tarocistki, ona da tobie prawdopodobnie jakieś wskazówki. Jest też tutaj do przepracowania, kochani, praca z lustrem. Spójrz, kim byłeś lub byłaś kiedyś w przeszłości. Odnajdź sobie to wewnętrzne dziecko. Słyszę dziecko, tak? Jesteś prawdopodobnie pochłonięta pracą, gonitwą za sukcesem, za dobrobytem, za materią. Jest tutaj dużo koloru, patrzcie, fioletowego. Fioletowy kolor właśnie też mówi o dobrobycie, o materii, o luksusie, o bogactwie, o odniesieniu sukcesu, tak? Zatrzymaj się na chwilę i skup się na sobie. Możliwe też, że jak zaczniesz transformować i otwierać się na wewnętrzną przemianę, na wewnętrzne uleczenie, będziesz otrzymywać coraz więcej wizji. Być może otworzy się u ciebie czakra trzeciego oka. Być może, że jakaś piosenka będzie dla ciebie jakimś takim motorem napędowym, która cię nakłoni do zrozumienia prawdy, o którą nawołuje wszechświat. Spójrz na siebie i odnajdź prawdę, do czego jesteś nawoływana, nawoływany. Powtarzaj sobie coś jak mantrę, aby się uziemić, aby odłączyć się od czegoś, co tobie nie służy, co cię przesila, co nadmiernie wykańcza twoje pole energetyczne.
Zdobądź się na inną, na nową perspektywę. Ok? Dobrze, kochani, to by było na tyle. Także jeżeli to jest Wasze, czujecie to, dajcie proszę znać w komentarzu. Jeśli nie, zostawcie proszę na kogoś innego. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.